Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w nowym vlogmasie. Słuchajcie, zaczynamy serię vlogmasów. No jak na grudzień przystało, zaczniemy od porządków, zanim wprowadzimy świąteczny nastrój w mieszkaniu. Więc zapraszam do oglądania. Słuchajcie, zamówiłam sobie firmę sprzątającą narożniki, krzesła oraz różne inne meble, takie ciężkie do posprzątania. Zaraz Wam pokażę, bo mam jeszcze 20 minut, jak narożnik wygląda przed i jak wygląda po. Jeżeli będzie super, no to będzie szczera polecajka i polecę Wam tą firmę tutaj z Jeleniej Góry. Jeżeli nie, no to pokażę Wam efekty, no i po prostu polecajki nie będzie z mojej strony. Widziałam na ich Instagramie, że zajmują się właśnie takimi narożnikami wodoodpornymi z racji tego, że my zdecydowaliśmy się na ten narożnik, on jest Agata Meble. Gdzieś na Instagramie mam nawet model, nieważne, jak będziecie zainteresowani, piszcie w komentarzach, to ja odgrzebię to gdzieś w relacjach i napiszę Wam, jaki to jest stricte model. Jesteśmy bardzo zadowoleni, Oliwier również. Z racji tego, że jest bardzo żywym, aktywnym dzieckiem, zrobił sobie z tego trampolinę w jednym miejscu, no ale wiecie, przez to, że konsumuje bardzo dużo posiłków przy stoliku, jak i na narożniku, czyli musy, owoce, wiecie, jakieś ziemniaki, ryże suche, czy też kasze, no to niestety siłą rzeczy ten narożnik wygląda jak wygląda. Ja pokazywałam Wam chyba 2 albo 3 razy nawet na YouTubie, jak ja myłam ten narożnik. To jest spoko opcja, ale wiecie, zaczynają już wychodzić takie czarne plamy i raz na jakiś czas, a mamy ten narożnik już 2 i 6 miesięcy, 2 lata, 6 miesięcy, tyle ile ma nasz Oliwier, no to po takim czasie, no można chyba takie, wiecie, zrobić generalne sprzątanie i zobaczę, jak firma to ogarnie. Posprzątałam, słuchajcie, całą komorę tutaj, o, bo tutaj mamy, wiecie, dodatkową przestrzeń na wszystko i nic. Jeżeli macie takie zakamarki w domu, napiszcie w komentarzu, bo my to właśnie, to jest tutaj, czyli na jakieś torebki po prezentach, duże torby po zakupach, koce i takie tam, ale znalazłam bardzo dużo zabawek Oliwiera. No i dobra, przejdziemy może teraz do konkretów, jak wygląda ten narożnik. Postaram się tak nie latać z kamerą, włączyłam mocniejsze światło, więc tak wygląda przed. Mianowicie, no wiecie, o, chodzi o takie, na przykład tu jest taka plama, o, widzicie tutaj od kaszy, tutaj już coś też jest, o, tutaj już jest takie, o, i tutaj wychodzą czarne plamy, o, tutaj dobrze widać, dobra. Więc zobaczymy, no tu jest jakaś zaschnięta kasza jest, wiecie o co chodzi.
No, ta strona tak źle nie wygląda, chociaż tutaj coś czerwonego jest pewnie od jakiś zaschnięty mus, bo tutaj zazwyczaj mamy koc, no ale mówię, zobaczymy jak firma to ogarnie. Mam oczywiście jeszcze krzesło welurowe, więc jak się sprawdzą, to wtedy ich może umówię na drugi termin, żeby przyjechali właśnie na krzesła, znaczy do krzeseł, nie na krzesło, tylko do krzeseł. Więc słowem wstępu to byłoby na tyle. Mam zamiar oczywiście ubrać jeszcze choinkę, ale to mówię, te vlogmasy postaram się, żeby były takie konkretne, takie jednodniowe. Chciałabym, żeby wyszło ich dużo, ale jak wyjdzie, to zobaczymy, bo wiecie, jak w życiu moim bywa. Dzisiaj Oliwier jest w żłobku, więc super, bo ekipa mówiła sprzątająca, że tak 2-3 godziny będą potrzebować na ogarnięcie tego. Ja sobie za chwilę odpalę tableta, jak oni przyjdą, zrobię jakąś kawkę, ja sobie coś tutaj popracuję, oni sobie zrobią swoje. Jeszcze w międzyczasie pościel ogarnęłam, także dzisiaj jestem na takich bardzo wysokich obrotach. Zresztą słychać po mojej Katarynie. No i co? No i tyle. No i czekam na ekipę i zobaczymy. Jak się uda namówić, to może zrobię jakieś przebitki, a jeżeli nie, no niekoniecznie, bo wiadomo, każdy ma swoje zdanie i nie musi być taki YouTube'owy, <laughs> że tak powiem, czy chętny do wystąpień przed kamerą. Jak ja, za oknem pruszy delikatnie śnieg, moi drodzy Państwo, więc grudzień zapowiada się bardzo śnieżnie i mam nadzieję, że w tym roku święta będą bardzo śnieżne, w takiej cudownej atmosferze i po prostu zdrowe. Jak będzie zdrowie, to będzie wszystko. Dobra, koniec tego, lecimy dalej. Ja tutaj gadu gadu, a oczywiście nie włączyłam mikrofonu, teraz głos już jest. Słuchajcie, specjalnie ubrałam okulary, żeby przyjrzeć się temu z bliska i wygląda to rewelacyjnie, więc moja szczera polecajka i dodatkowo jeszcze zdecydowałam się w pakiecie, słuchajcie, wyczyścić nasze krzesła welurowe. Więc ekstra, sami zaproponowała tutaj ekipa, że mają chwilę wolnego, więc bardzo, bardzo dziękuję. No i słuchajcie, no i co? No i trzeba się temu przyjrzeć. Oczywiście zapomniałam Wam pokazać przed jeszcze, bo znaczy ja wiedziałam, że mamy opcję, wiecie, rozkładaną, że tutaj z opcją spania. No ale słuchajcie, ale widziałam tą wodę, jaka była czarna, ja cię kręcę, wiecie o co chodzi? Przez to, że też no, w mieszkaniu się kurz zbiera, tak? No i to narożnik to jest jeden z pochłaniaczem kurzu. Tak, walizka jeszcze z wakacji, Lubek musi wywieźć. Więc super, widzicie te plamy? Nie no, widać, że to porządna robota. Moje mycie, że tak powiem, ściereczką, wiecie, w gorącej wodzie i na pokrywkę. To jest fajne na świeże plamy, ale tak, o, żeby domyć. O, tutaj będzie ładne światło. No to jednak, no i krzesełka, patrzcie, jakie piękne.
Kurde. Elegancko. Elegancio. No, także fajnie, fajnie i dzięki temu, powiem Wam, jak się tak zaczyna robić czysto w domu, to mam ochotę dzisiaj już nawet ubrać choinkę, chociaż w planie mam coś innego, bo muszę wszystko to podzielić jakoś na te vlogmasy, bo Kamil też mnie prosił, żeby każdy vlogmas nie był po 40 minut, nie? Ale chyba taką mistrzynią monologów to ja nie jestem, chociaż to dzisiaj mam bardzo dobry dzień. Pranie mi się wyprało, więc przynoszę tutaj pranie. Zaraz sobie tutaj ogarnę i bierzemy się za obiad. Jeszcze mało świąteczny, no ale trzeba coś jeść, tak? Jak już widzicie, na kuchence wrze robię obiad. Pierś z kurczaka już mam pokrojoną i już się podsmaża. Przygotowałam sobie makaron penne, więc czekam, aż się woda dogotuje i będę dalej działać. No i za chwilę muszę jechać po Oliwiera i tak mi dzień zleciał. Jest szaro, buro i ponuro, ale mówię, cały czas śnieg coś drobno pruszy, więc to mi dodaje energii, że tak powiem, bo to ma swój urok. Co chciałam jeszcze rzec? Muszę zobaczyć, ile to się ma gotować. Dobra, 9 minut, bo musi być al dente. I słuchajcie, przyszła do mnie też paczka od firmy Laborel i dostałam na próbę szoty z imbiru. Słuchajcie, wiecie, że ja uwielbiam szoty. Robione przez siebie, ale też chętnie, to jest jakiś, widzicie, burn, który ma nas rozgrzewać. Proszę bardzo, Laborel. I tu jest zwykły, klasyczny. Wczoraj już miałam okazję wypróbować z Lubkiem. Wypiliśmy sobie tak po pół buteleczki. I co tutaj jest takiego innego, że tu jest jeszcze miód w środku, wiecie? Jest miód, cytryna i woda kokosowa. Także dla zainteresowanych, proszę bardzo. Mówię, dostaliśmy chyba 8 sztuk, czy tam 10, więc będziemy próbować. Ale w smaku całkiem dobre. Nie są takie ostre jak te moje wyroby, które są mocarne wręcz. I to są tylko dla ludzi o mocnych nerwach i którzy lubią mocne doznania. Wiecie, o co chodzi. Dobra, bo mi się kurczak tu zaraz przyhajcuje. Obiadek już zrobiony. <clears throat> Dziecko jest już w domu. Okulary zdjęłam z wrażenia, bo mi zaparowały. No i ja sobie dodatkowo jeszcze, tak się prezentuje mój makaron ze szpinakiem w sosie śmietanowo, mocno czosnkowym. Dużo czosnku dałam, nie żałowałam. Oczywiście papryka wędzona, sól, pieprz. I dodatkowo polałam sobie makaron olejem lnianym. Staram się w okresie jesienno-zimowym zwiększyć ilość tłuszczów tych zdrowych. Suplementuję się omegą, ale ostatnio idzie mi dobrze zapominanie moich supli, więc zawsze ta łyżeczka w sumie oleju lnianego dobrze zrobi.
W ogóle umówiłam się już do kolejnej pani doktor w związku z moją strzelającą szczęką, ale wiecie, że przed chwilą właśnie jak robiłam tego kurczaka i chciałam doprawić i spróbowałam, za szeroko otworzyłam szczękę i bałam się, że zaraz mi szczęka spadnie. Czułam, że ten zawias jest taki pomiędzy, więc zaczęłam delikatnie, wiecie, ruszać tą szczęką, góra, dół i w ogóle i się nastawiła. Ale mam na 9 chyba grudnia, jak dobrze pamiętam, termin, więc już niebawem, już wkrótce zobaczymy, co tam, jak tam. Coś mi się zdaje, że będę ciekawym przypadkiem medycznym, jak to mam być w zwyczaju, ale może pójdzie też wszystko bezproblemowo. Nie nastawiajmy się, nie nastawiajmy się. Czas pokaże. Czas pokaże, moi drodzy. No dobra, zjem sobie, proszę bardzo. I w sumie nie wiem, co dzisiaj będę robiła. Narożnik fajnie schnie. Wyprałam sobie już poduszki, chyba zaraz wyciągnę świąteczne jakieś poszewki. Co tam się wydarzyło? Nosek swędzi? Tak? Dobrze. Dobrze. Jeszcze słuchajcie, moja taka polecajka. Jeżeli macie <laughs> kogoś, kto jeszcze ma katalogi z Avonu, jest konsultantką, konsultantem, nieważne. Słuchajcie, to jest czyste złoto. To jest resztka mojego czystego złota, w sumie różowego złota. To jest olejek nawilżający z Avonu. Słuchajcie, nie wiem, czy to jest zapach, czy kolor, proszę bardzo. Blue, Blossom, Blossom. Nie wiem, jak to się czyta, nieważne. Ale ja to jeszcze zamówiłam, słuchajcie, u mojej znajomej z Wrocławia, a później dostałam ten olejek, jak byłam na Sea Bloggers i właśnie Avon miał swoje stanowisko i to jest ich topowy produkt. Bardzo ładnie się błyszczy, daje taki delikatny, różowy odcień. Nie jest lepki jak wazelina, więc bardzo Wam polecam. Jeżeli macie kogoś, musicie, zakupcie i nawet, słuchajcie, na prezent czy dołożenie do prezentu każda kobieta, nawet mężczyzna, który lubi dbać o swoje spichrznięte usta, będzie zadowolony z tego. Naprawdę, szczera polecajka. Już tyle razy, co miałam Wam pokazać, ale zawsze to noszę w torbie żłobkowej, jak zawsze z Oliwierem jadę i zawsze zapominam Wam pokazać, a dzisiaj mi się właśnie przypomniało. Muszę zobaczyć, czy na Allegro mogę sobie to zamówić, bo nie mam nikogo w okolicy, kto handluje Avonem. A właśnie, a propos jeszcze Avonu, tam było takie zielone serum na zniszczone końcówki. Moje ulubione, w ogóle Avon to są czasy mojego gimnazjum, zapachy, produkty. A może ktoś z Jeleniej Góry? Może po prostu powinnam wejść na jakąś grupę i Avon Jelenia Góra na przykład i popatrzeć. Dobra, misja na dziś.